Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami na kanale. Dzisiaj będziemy w piekarniku Samsunga robili lasagne. Będziemy korzystać wyłącznie z tej górnej tutaj strefy. Za chwileczkę włożymy separator i zrobimy dzisiaj lasagne. Jest bardzo mało filmów instruktażowych, a opinia o piekarniku jest świetna, z tym, że jest instrukcja opisana bardzo mało czytelnie. Ja już wzywałam serwisanta, ponieważ myślałam, że ten system po prostu nie działa, aby korzystać tylko z górnej komory, ponieważ jest to o wiele bardziej oszczędne w tym piekarniku, korzystanie z jednej komory niż z dwóch, więc aby to uzyskać, trzeba właśnie włożyć ten separator na komorę numer trzy. Tam mamy z tyłu taki separator, który właśnie odpowiada za podział, o ten przycisk. I tutaj jak go, o tak, o i widzicie, i w tym momencie już jest podzielony piekarnik, on został wciśnięty. E, tu będziemy wkładać za chwileczkę lasagne i będziemy korzystać tylko i wyłącznie z tej górnej powłoki, więc będziemy otwierać tylko te drzwiczki górne, dolne zostają zamknięte. Jest to duże ułatwienie, jeżeli na przykład na dole robimy jakąś bezę albo inne ciasto, które absolutnie nie można otwierać, aby ładnie wyrosło, aby się nie zrobił zakalec, czy aby nie zrobiła się wilgoć w środku. Więc tutaj będziemy korzystać teraz z programu, ja już sobie nastawię. Będzie to program termoobieg, ponieważ ta płyta nie na wszystkim działa. I włączając tutaj termoobieg z górną grzałką, musimy jeszcze przestawić temperaturę. Tutaj tymi kolejnymi ustawiamy temperaturę, ponieważ mi do lasagne jest potrzebna troszeczkę niższa w termoobiegu. Wszystko zatwierdzamy zawsze OK. I ustawimy sobie za chwilę czas, ale najpierw niech nam się nagrzeje ten piekarnik. Więc on się w tym momencie będzie nagrzewał. Dopóki nam tutaj ta ikonka pokazuje, jak się świeci, to znaczy, że on się nagrzewa. W tym momencie działa tylko i wyłącznie górna komora. Dolna jest całkowicie wyłączona. I za chwileczkę będziemy wkładać lasagne. Piekarnik ma fajną funkcję właśnie taką, że pokazuje się, e, znaczy jest dźwięk ogólnie, jeżeli on się nagrzeje, to jest dźwięk. Trwa to około trzech do pięciu minut, w zależności od jakiej temperatury. No wadą na pewno tego piekarnika jest to, że te rzeczy nie są podświetlone. Nie wiem, czy w wyższych modelach jest podświetlenie, w tym modelu nie ma i to takie jest troszeczkę intuicyjne. Funkcja grilla oczywiście nie działa, no nie funkcja grilla, tylko Dual Cook nie działa na wszystkim z tym separatorem, na wszystkich programach, ale o tym będzie, myślę, w następnym odcinku. Zrobimy taki film właśnie, w którym Wam więcej opowiem o każdym z programów, co w nim robimy, jakie są temperatury. Troszeczkę się pobawimy tym piekarnikiem, bo ja sama miałam problem i nie mogłam znaleźć takiego filmiku na YouTubie, który by konkretnie wytłumaczył, co i jak jest. Więc możemy też tutaj opóźnić czas, ale tym też będziemy się zajmować przy, o, przy omawianiu ogólnie całego piekarnika, a w tym momencie czekamy na nagrzanie do stu sześćdziesięciu pięciu stopni. Jak się tylko pojawi sygnał, będziemy wkładać lasagne. No i po około dwóch minutach, może trzech, sygnał się pojawił. Zniknęło ten, zniknął ten znaczek z nagrzewaniem, więc co oznacza, że piekarnik jest już nagrzany do stu sześćdziesięciu pięciu stopni, ta górna e, część, więc możemy spokojnie już włożyć lasagne i będziemy ustawiać czas. Piekarnik również się w tym momencie wyciszył, on jakby stanął i jest załączony. Teraz wciskamy czas i ustawiamy. Gdybyśmy dwa razy wcisnęli czas, moglibyśmy zmienić godzinę, o której ma się załączyć piekarnik sam. Ja ustawię ten piekarnik w tym momencie na około trzydzieści pięć minut. Oczywiście akceptujemy wszystko i w tym momencie jest pieczone właśnie tylko w górnej powłoce. Możemy podświetlić. Tutaj mamy takie światełko, które znaczek ze światełkiem. Zaraz Wam wszystko pokażę. Tutaj na górze mamy właśnie taki znaczek ze światełkiem, którym podświetlamy, bo piekarnik, aby działał w trybie ekonomicznym, sam się wygasza samoistnie po krótkiej chwili. Jeżeli chodzi o światło, aby go nie pobierać tego prądu tyle, więc ja sobie co jakiś czas tam po prostu to będę podłączała, ale w tym momencie działa tylko i wyłącznie górna komora, a dolna komora, jak widać, stoi. Nie ma tutaj ruchu żadnego, więc jest tylko podświetlenie, ponieważ to stamtąd właśnie to światło idzie, a tutaj jest od góry. Więc zobaczymy za trzydzieści pięć minut, jak to wszystko pójdzie. Czas się będzie zmniejszał. O, właśnie było widać, że się pomniejszył, więc czekamy na lasagne. Zobaczymy, czy jest to dla niej odpowiednia temperatura i czas. Zawsze ja ją robiłam bez termoobiegu, dlatego wiem, że termoobieg potrzebuje trochę niższej temperatury. Piekarnik się nagrzał, więc czekamy na efekty. Oczywiście dodatkową wygodą tego piekarnika jest to, że on również da sygnał, jak tylko skończy pieczenie i on się po prostu sam wyłączy. On już nie będzie działał, pomimo że my tego nie przestawimy, to on już nie będzie działał, on, on będzie po prostu utrzymywał sobie chwilę tą temperaturę, będzie się schładzał, ale nie będzie dalej dopiekał. Także to jest też dosyć fajne, że nie ma czegoś takiego, że przypalimy tą potrawę.
No i piekarnik dał sygnał, że już skończył piec, więc e, jak widzicie, wszystkie ikonki poznikały, e, samoistnie się wyłączyło, więc możemy otwierać. Zaraz sprawdzę, czy lasagna się e, upiekła i dam Wam znać. No i sprawdzamy, czy lasagna się zrobiła, czy to odpo- O, bardzo mięciutki jest makaron, więc idealna temperatura, termoobieg sto sześćdziesiąt pięć stopni, trzydzieści pięć minut pod przykryciem, pod folią. Można spokojnie korzystać. Jest przepięknie mięciutki makaron, nic się tutaj nie dzieje, nie ma żadnego al dente, pięknie się kroi, czyli jest dogotowany. Czekam, aż chwilę ostygnie i podaję. Mam nadzieję, że taki filmik był przydatny. Sygnał był jeszcze później, że przestało grzać, że przestał się kręcić również termoobieg, nagrzewać, więc gorąco polecam używanie jednej przegrody, tylko jeżeli nie korzystacie akurat z obydwu na raz, to tylko tą górną, jest ona o wiele bardziej energooszczędna.